Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak licznie się zgromadziliśmy tutaj, bo chwila jest wielka. No nie będę się wahał użyć słów, że największa inwestycja i gabarytowo, jeżeli można tak powiedzieć, i jeżeli chodzi o koszty wykonania, także mamy się czym cieszyć i dobrze, że jesteśmy wszyscy obecni, żeby tę radość naszą okazywać.
Panie wójcie, do środka tutaj prosimy. Nie, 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 pan tu jest najważniejszy, proszę pana. My to chyba tylko dodatkiem jesteśmy.
No i nam się uda na pewno.
Spraw, prosimy, niech ci, którzy dla ułatwienia swojego życia pragną korzystać z tych urządzeń w Twoich dziełach, rozpoznają Twą wielkość i całym życiem starają się Tobie służyć. Przez Chrystusa Pana naszego.
Panie wójcie, inwestycja kosztująca ponad 12 milionów złotych to ogromny wysiłek dla wiejskiej gminy, jaką jest Brańszczyk.
No na pewno, na pewno. Jeżeli mamy budżet taki codzienny gminy 23 miliony po stronie dochodów, a wydajemy w ciągu dwóch ostatnich lat na inwestycje 14 w 2002 roku, 14 w 2011, znaczy w 2012 roku i 2011 roku, to może to robić wrażenie. No ale
Nie będę pytał, jak dokonaliście tego dzieła, bo to naprawdę ogromne pieniądze, ale jak duża determinacja ze strony pana, ze strony radnych, żeby taki wspaniały obiekt powstał.
to znaczy trudno, te ścieżki trzeba wszystkie wydeptać, trzeba poznać, gdzie te pieniądze pozyskiwać. No, trzeba przekonać przede wszystkim, najpierw radnych trzeba przekonać, mieszkańców, że chcieli się podłączyć, bo i z tym nieraz jest trudność.
No i
A później okupować gabinet ministra?
no to jest akurat prawda, no nie będę tam szczegółów zdradzał, ale taki fakt miał miejsce i udało się przekonać, do dobrego się udało przekonać, no ale tak to już jest.
Tak, no właśnie.
Pan marszałek Adam Struzik, panie marszałku, wrażenia po dzisiejszym otwarciu oczyszczalni ścieków w Trzciance?
No przede wszystkim imponująca inwestycja pod względem i wielkości, i wartości, bo oczywiście nie mówimy tylko o tym obiekcie, ale mówimy też o całej sieci kanalizacyjnej. W sumie ponad 12 milionów złotych, z czego oczyszczalnia blisko 5. Obiekt bardzo nowoczesny, bardzo funkcjonalny, z pewnym zapasem, więc tutaj pozostałe miejscowości, które jeszcze nie mają odbioru ścieków, będzie można sukcesywnie przyłączyć. No wie pan, wrażenie jest takie, obiekt, urządzenia, stal nierdzewna, obiekt bardzo ładny. No można powiedzieć, że powiedziałbym, nie jeden mieszkaniec chciałby w takim <laughs> obiekcie mieszkać. Oczywiście to tak żartobliwie. Natomiast to jest rozwiązanie jednego z takich podstawowych cywilizacyjnych problemów, które są w naszych gminach, bo oprócz dostarczenia wody to oczywiście chciałoby się, żeby był oczywiście i gaz, ale też i odbiór ścieków.
No właśnie, wspominał pan podczas ceremonii otwarcia, że na Mazowszu jakkolwiek nie ma problemów z dostarczaniem wody, to jednak kanalizacja to jest duży problem dla obszarów wiejskich.
Nie tylko wiejskich, okazuje się, że bardzo duże części nawet i większych miast mają jeszcze problemy, bo często jest to niewystarczająca Są to instalacje niewystarczające. W każdym razie zrobiliśmy ostatnio kwerendę na terenie województwa i co najmniej 6 miliardów nam jeszcze potrzeba, żeby w naszych gminach uregulować kwestię oczyszczania ścieków. Jest to wielkie wyzwanie cywilizacyjne. Zrobiliśmy bardzo dużo w tym okresie, który mija i przy pomocy pieniędzy europejskich, ale też pieniędzy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, z własnych pieniędzy, ale zostało nam jeszcze dużo i oczywiście będziemy się starali zdobyć pieniądze z Funduszu Spójności, z Funduszy Europejskich, żeby pomóc naszym gminom, powiatom, no zwłaszcza gminom, bo to jest zadanie gminy, w rozwiązaniu tego problemu.